Witajcie, kochani! Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejny odcinek z serii wyciętych scen, które nie pojawiły się w oficjalnej wersji filmowej piątej części Harry'ego Pottera, czyli Zakonu Feniksa. Jeśli nie oglądaliście poprzednich filmów z tej serii, to oczywiście zachęcam Was do nadrobienia zaległości. Bez zbędnego przedłużania serdecznie zapraszam Was do oglądania. Dziwne zachowanie profesor Trelawney podczas uczty powitalnej. Podczas gdy Dumbledore przedstawia nową nauczycielkę obrony przed czarną magią Dolores Umbridge, zarówno grono pedagogiczne, jak i uczniowie siedzą przy stołach w wielkiej sali, oczekując na rozpoczęcie uczty. Tego dnia profesor Trelawney wydawała się być wyjątkowo zestresowana. Słuchając przemówienia przedstawicielki Ministerstwa Magii, zaczęła jeść, ale nagle usłyszała głośny dźwięk, który przestraszył ją na tyle, że się zakrztusiła. Zdezorientowana kobieta rozejrzała się dookoła, próbując zlokalizować źródło hałasu. Nagle nie wiedzieć czemu zaczęła wyrzucać śmietanę z miski przy pomocy łyżki, rozrzucając ją po stole. Następnie wsadziła łyżkę z resztkami sosu do kieliszka stojącego przy jej talerzu, a gdy zdała sobie sprawę, że ma brudne ręce, postanowiła je umyć w jego zawartości. Nie jest do końca jasne, dlaczego nauczycielka wróżbiarstwa zachowała się w taki, a nie inny sposób. Sądzę jednak, że mogło to wynikać z jej wrażliwości na atmosferę panującą wokół. Być może miała złe przeczucia dotyczące przyszłości Hogwartu związane z pojawieniem się Wielkiej Inkwizytorki. A wy co o tym myślicie? Dlaczego według was Sybilla Trelawney zachowywała się tak dziwnie?
Now, we have two changes in staffing this year. We're pleased to welcome back Professor Grubbly Plank, who will be taking care of magical creatures while Professor Hagrid is on temporary leave. Now, we also wish to welcome our new Defense Against the Dark Arts teacher, Professor Dolores Umbridge. I'm sure you'll join me in wishing Professor Umbridge good luck. Now, as usual, our caretaker, Mr. Filch, has asked me to remind you that...
Thank you, Headmaster, for those kind words of welcome. And how lovely to see all your bright, happy faces smiling up at me. I'm sure we're all going to be very good friends. The Ministry of Magic has always considered the education of young witches and wizards to be of vital importance. The task of passing down the ancient skills must be undertaken with the utmost seriousness. Although each headmaster has brought something new to this historic school, progress for the sake of progress must be discouraged. A balance, then, between old and new, between permanence and change, between tradition and innovation. Let us preserve what must be preserved, perfect what can be perfected, and prune practices that ought to be prohibited.
Thank you, Professor Umbridge. That really was most illuminating. Now, as I was saying, Mr. Filch has asked me to remind you that magic is forbidden in the corridors between the classes, and many other things that seem to be going on. Now, a list of these misdemeanors will be found nailed to his door.
Neville staje w obronie Harry'ego. Na początku piątego roku w Hogwarcie Harry Potter czuł się odrzucony przez większość swoich rówieśników. Po śmierci Cedrica Diggory'ego podczas turnieju trójmagicznego wielu uczniów nie wierzyło w jego wersję wydarzeń. Uważali, że dziennikarze Proroka Codziennego piszą prawdę, twierdząc, że powrót Lorda Voldemorta jest jedynie wymysłem Harry'ego, mającym na celu zwrócenie na siebie uwagi. Nawet Seamus Finnigan, który wcześniej wydawał się popierać Harry'ego, zaczął podzielać zdanie innych, co ostatecznie doprowadziło do kłótni między nimi. W usuniętej scenie Neville staje po stronie chłopca, który przeżył, mówiąc, że jego babcia uważa Proroka Codziennego za stek bzdur i zdecydowała się anulować subskrypcję gazety. Niestety jego słowa padły zbyt późno, by Harry mógł je usłyszeć.
My gran says it's the Daily Prophet that's rubbish. She's cancelled our subscription.
Samotny pośród ludzi. Podczas tej sceny widzimy gryfonów, którzy jak co dzień po zajęciach zajmują się swoimi sprawami w dormitorium. Neville troskliwie opiekuje się rośliną o nazwie Mimbulus Mimbletonia, którą dostał na urodziny od wujka. W tym samym czasie na schodach para uczniów całuje się, zupełnie nie zwracając uwagi na otoczenie. Dwie koleżanki siedzą razem, czesząc sobie nawzajem włosy, a Seamus i Dean w towarzystwie kilku swoich kolegów grają w karty, rozmawiają i śmieją się beztrosko. Wszyscy wydają się być w dobrym humorze. Tymczasem Harry Potter siedzi samotnie przy kominku, wyraźnie odizolowany od reszty. Po bolesnym szlabanie u Dolores Umbridge wciąż nie doszedł do siebie, a jego ręka pulsuje bólem od wypisanych słów „nie będę opowiadać kłamstw”. Zmęczony fizycznie i emocjonalnie chłopak wpatruje się w płomienie, próbując odnaleźć w nich choć odrobinę ukojenia. Fakt, że większość uczniów odwróciła się od niego, nie wierząc w jego opowieść o powrocie Voldemorta, sprawiła, że Harry czuł się głęboko nieszczęśliwy. Każdy śmiech i radosna rozmowa wokół niego tylko podkreślała to uczucie i ciężar odpowiedzialności, który na nim spoczywa. Mimo że jest otoczony ludźmi, czuje się całkowicie samotny, zmagając się z ciężarem wiedzy, którą posiada oraz z brakiem wsparcia, na które tak bardzo liczył.
See you, you're nothing but bloody cheap, you know that? No cheap. Oh, no, you don't see. Yeah, whatever. Come on, do me and Seamus, get me up.
Wizytacja na lekcji wróżbiarstwa. Kiedy Dolores Umbridge zostaje mianowana wielkim inkwizytorem Hogwartu, natychmiast wprowadza zmiany mające rzekomo poprawić funkcjonowanie szkoły i podejmuje działania w celu umocnienia swojego autorytetu. Jednakże nie jest to łatwe zadanie, ponieważ większość uczniów i profesorów jest delikatnie mówiąc niezbyt zadowolona z jej obecności w szkole. Mimo to kobieta nie poddaje się i zaczyna kontrolować nauczycieli podczas zajęć, próbując podważyć ich kompetencje w obecności uczniów oraz wytykać im błędy w sposobie nauczania. Wycięta scena przedstawia dłuższą wersję tego, co widzimy w filmie, dotyczącą wizytacji na lekcji wróżbiarstwa prowadzonej przez profesor Trelawney. Podczas zajęć profesor Trelawney próbuje coś wyjaśnić uczniom, jednak gdy do klasy wchodzi Umbridge, zaczyna wyraźnie się denerwować. Nauczycielka obrony przed czarną magią ciągle jej przerywa i notuje uwagi w swoim notesie. Następnie prosi Trelawney o przepowiednię, na co ta odpowiada, że przecież wewnętrzne oko nie widzi na zawołanie. W trakcie rozmowy nauczycielka wróżbiarstwa wyjawia również, że pracuje w szkole od 16 lat. Jednak wtedy jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że jej kariera powoli dobiega końca.
Dream interpretation is a most important means of divination, for the inner eye sees sights to which the outer world is blind. Oh. What are you doing here?
Don't mind me, dear. You see, Professor Trelawney, isn't it? Mm-hmm. In addition to my teaching duties, the Ministry has asked me to act as an informal observer here at Hogwarts. Cornelius's eyes and ears, as it were. Nothing whatsoever to worry about. Please do go on. I'm just a fly on the wall.
Oh, yes, well, dream it.
Just one question, dear. You've been in this post how long exactly?
Nearly 16 years.
Quite a period. And it was Dumbledore who appointed you?
He did. The interpretation?
Just one more thing, if it isn't too much bother. Could you please predict something for me?
I'm sorry?
Predict something. Well, surely you're not surprised I ask. You would have foreseen it.
The inner eye does not see upon command.
Come now. One teensy little prophecy? No?
Pity. No, wait, wait, I think I do see something, yes. I do, something dark. You are in grave danger. Lovely.
Umbridge i Filch rozkoszują się widokiem znęcania się nad innym uczniem. Wycięta scena przedstawia Crabbe'a i Goyle'a, którzy wraz z Malfoyem znęcają się nad młodszym uczniem, prawdopodobnie należącym do domu Ravenclaw. Chłopcy wydają się mieć całkiem niezły ubaw, popychając chłopaka między sobą, a następnie obrzucając go śnieżkami. W tym czasie Dolores Umbridge wraz z woźnym Filchem przyglądają się z góry całej sytuacji. Choć zachowanie wspomnianej trójki z pewnością nie jest dla nikogo zaskoczeniem, to brak reakcji wielkiej inkwizytorki Hogwartu jest niepokojąca. Jej obojętność daje wyraźne przyzwolenie na taki rodzaj zachowania, co jest sprzeczne z jej wcześniejszymi deklaracjami, że dba o dobro i bezpieczeństwo uczniów. Co więcej, zadowolona mina Umbridge świadczy o przyjemności, jaką czerpie z widoku krzywdy, którą doświadcza młody chłopak. Spójrzcie sami, ta kobieta zdecydowanie jest sadystką. Początek końca panowania różowej landryny. Fred i George zawsze mieli talent do wywoływania chaosu. Ich decyzja o opuszczeniu Hogwartu, by prowadzić własny sklep z dowcipami na Pokątnej, była prawdziwym przełomem. Ale oczywiście nie mogli odejść bez odpowiedniej zemsty na Umbridge za jej okropne metody oraz brutalne traktowanie uczniów. Puszczenie magicznych sztucznych ogni w trakcie trwania egzaminów wywołało totalne zamieszanie w zamku i sprawiło, że nowa znienawidzona przez wszystkich dyrektorka zupełnie straciła kontrolę nad sytuacją. Wycięta scena ukazuje moment, gdy Umbridge, będąca na skraju wytrzymałości, patrzy na wszystkie zniszczone tabliczki z zakazami, które sama wprowadziła do szkoły, zdając sobie sprawę, że to koniec jej kariery. Jest tak wściekła, że wygląda, jakby zaraz miała wybuchnąć. Pełen najlepszych chęci Filch próbuje zdmuchnąć dym z jej lekko zniszczonej fryzury, ale kobieta wyraźnie daje mu do zrozumienia, żeby zostawił ją w spokoju. To wydarzenie z pewnością było niezwykle satysfakcjonujące dla wszystkich, którzy cierpieli z powodu despotycznego panowania różowej landryny. Umbridge próbuje uciszyć Harry'ego.
Pamiętacie, jak Harry próbował skontaktować się z Syriuszem przy pomocy kominka w gabinecie Umbridge, aby upewnić się, że jego ojciec chrzestny jest bezpieczny? Niestety dowiedział się, że Syriusza nie ma w domu, co skłoniło go do założenia, że coś mu się stało. Zaniepokojony chłopak postanowił wraz z przyjaciółmi wymknąć się ze szkoły, aby go ratować, jednak Umbridge przyłapała ich na gorącym uczynku. Kobieta desperacko pragnęła dowiedzieć się prawdy, więc postanowiła użyć na Harrym Veritaserum. Na jej nieszczęście Snape poinformował ją, że już wykorzystała cały zapas tego eliksiru. W tym momencie Hermiona, myśląc szybko, powiedziała Umbridge, że może zaprowadzić ją do tajnej broni Dumbledora ukrytej w zakazanym lesie, na co kobieta się zgodziła. W lesie jednak szybko zorientowała się, że została oszukana. Rozwścieczona zaczęła wyrażać swoją nienawiść do dzieci, twierdząc, że jedynie próbowała im pomóc i wzbudzić w nich szacunek. Usprawiedliwiała swoje brutalne metody, obwiniając Harry'ego za swoje niepowodzenia i podkreślając, że cel uświęca środki. Sytuacja stała się naprawdę niebezpieczna, gdy kobieta wycelowała różdżką w Harry'ego i Hermionę. Nie wiadomo, w jaki sposób zakończyłaby się ta sytuacja, gdyby jej uwagę nie odwrócił dźwięk łamiących się gałęzi.
You know, I really hate children. You really are the most untidy creatures. Lord knows I've tried to help you, to instill discipline and respect for decorum. I've tried my very best to bring order, yet at every turn been assailed by chaos. I mean, look what you've done to me! I mean, I cannot take it anymore! But I must. Authority must be upheld. And sometimes the ends do justify the means. I think certainly no one could blame me. And if it falls to me to sort out the mess, to tie up the loose ends, then so be it. For the greater good, I will do what must be done.
Wizyta Harry'ego w gabinecie Dumbledora. Po dramatycznej bitwie w Departamencie Tajemnic, pełen żalu po stracie ojca chrzestnego, Harry postanawia udać się do gabinetu Dumbledora, szukając wsparcia i odpowiedzi. W wyciętej scenie widzimy, jak chłopak wchodzi do pomieszczenia i rozgląda się dookoła. Gabinet jest pełen fascynujących detali. Możemy dostrzec m.in. samoistnie kręcące się przedmioty, szafki pełne tajemniczych artefaktów, miecz Godryka Gryffindora leżący na stole, a także tiarę przydziału spoczywającą na jednej z półek. Atmosfera tego miejsca jest nasycona historią i magią, jednak wydaje się, że to dodatkowo przytłacza Harry'ego. Chłopak zaczyna czuć, że nie będzie w stanie porozmawiać z Dumbledorem. Pogrążony w smutku i przytłoczony emocjami odwraca się więc, aby opuścić pomieszczenie. Jednak w tym momencie pojawia się Dumbledore i prosi go, aby wszedł z powrotem do gabinetu.
Harry, come in. Come on.
Harry pakuje się do domu. Wycięta scena, którą zobaczycie, jest rozszerzoną wersją tej, którą znamy z filmu. Widzimy, jak Harry pakuje swoje rzeczy, przygotowując się do powrotu do domu. Nagle wchodzi Ron, który informuje Harry'ego, że zaraz zacznie się uczta pożegnalna. Jednak zrezygnowany chłopak stwierdza, że nie jest w nastroju, aby wziąć w niej udział. Ron, zmartwiony widokiem przygnębionego przyjaciela, próbuje go jakoś pocieszyć, ale szybko zdaje sobie sprawę, że żadne słowa pocieszenia nie wystarczą, aby złagodzić jego ból po stracie Syriusza.
Feast's about to start.
Thanks, Ron. I'm not really in the mood.
You know, I'm not hungry either.
You go on. Really, I'll be okay.
To już wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, która z przedstawionych dzisiaj wyciętych scen spodobała Wam się najbardziej. Na zakończenie serdeczne podziękowania dla moich wspierających. Jeśli Ty także chcesz dołączyć do grona wspierających i otrzymywać różne bonusy, zajrzyj do sekcji Wspieranie. Link znajdziesz również w opisie. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów dotyczących świata magii, kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. A jeśli ten materiał przypadł Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się wrażeniami w sekcji komentarzy. Do usłyszenia. Cześć!